Nie będzie trzeba Trybunału Stanu. Nawet nie muszę się przejmować, że jacyś posłowie się przestraszą albo się zamkną w toalecie, bo do tego jest potrzebny niezależny prokurator, niezależny sędzia, bo dowody są na stole. Materiałowy wielkich razy w wielu różnych sprawach. Nie tylko o pieniądze chodzi. I dla mnie też jest bardzo ważne, wiem, jak ludzie reagują żywiołowo, bo mają, no nieprzypadkowo, po 7 latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, jak bardzo mają dość bezprawia i jak marzą o sprawiedliwości. I dlatego wiem, że kiedy zapowiadam, a jestem w tym naprawdę zdeterminowany, mam też osobistą motywację, nie ukrywam. Chcieli zniszczyć mnie, moją rodzinę, nie, ja się nie oskarżam, nie będę ubolewał, szczególnie w obliczu tragedii innych ludzi, mnie to jest tylko dyskomfort. Ale od 7 lat z użyciem wszystkich narzędzi budują we mnie motywację. Budują we mnie motywację. Natomiast nie możemy zapomnieć, ja bardzo chciałbym, żebyśmy myśleli o tym programie Cela Plus w sposób zrównoważony, to znaczy chodzi przede wszystkim o to, żeby naprawić ludzkie krzywdy, jakie oni zrobili. Dzisiaj widzę, że nikt w Polsce już nie mówi o tym, ile dziesiątek albo i setek tysięcy kompetentnych ludzi straciło pracę tylko dlatego, że na stanowisko musiał pójść ktoś z rodziny pisowskiego kacyka. Niektórzy, no wiecie, jak się spojrzy na represjonowanych i ściganych prokuratorów, sędziów, tylko dlatego, że odważyli się być przeciw temu rządowi. Też nasze życie, przecież tak naprawdę my musimy naprawić krzywdy, które dotknęły każdego z nas, bo tych 7 lat to było naprawdę coś dramatycznego. Liczby tutaj też to mówią. Ja będę chciał, żeby jednak ktoś odpowiedział. Nie fikcyjny trup z Albanii. Żeby ktoś odpowiedział za haniebne, korupcyjne decyzje dotyczące respiratorów. Które raptem jest 200 tysięcy między innymi nadmiarowych zgonów. Ja wiem, że ludzie, ja rozumiem, ja sam, kto chce rozmawiać o śmierci, o chorobach? To nie jest coś, co ekscytuje widownię. Ludzie nie chcą o tym rozmawiać, chcą zapomnieć. Ja to rozumiem. Ale prawo nie może zapomnieć o tych, którzy zarabiali jakąś brudną kasę w czasie, kiedy ludzie umierali, a w Polsce umierało ich najwięcej w Europie.
My musimy pamiętać zawsze o tych, którzy cierpieli, którzy coś stracili z powodu rządów PiS-u, po to, żeby wymierzyć PiS-owi sprawiedliwość, też w imieniu tych pokrzywdzonych, a nie z poczucia czy z chęci zemsty. Tak jak powiedziałem, niezależna prokuratura. Właściwie wystarczą jej raporty Najwyższej Izby Kontroli. PiS wybrał sobie szefa Najwyższej Izby Kontroli. PiS. I to, że się pokłócili o coś tam, nie moja sprawa, ale same raporty NIK-u wystarczą, żeby te procesy miały charakter szybki i bezbolesny, znaczy bezbolesny z punktu widzenia oglądających. Nie będziemy się nudzić, to naprawdę powinno pójść szybko i sprawnie.
Panie premierze, panie przewodniczący, jestem pod olbrzymim wrażeniem, bo jestem po 10 zebraniach wiejskich. Na zebranie wiejskie przychodzi około 50 osób, też padają trudne pytania, ale to jest, słuchajcie, nas blisko 1500 osób, więc też przychodzi taki moment, że słuchajcie, musimy odpocząć. Bardzo panu dziękuję, że pan do nas przyjechał. Dla nas to jest bardzo budujące. Widzi pan, ile ma pan tutaj sympatyków. Drodzy Państwo, bardzo Państwu dziękuję, że dzisiaj byliście. I mam dużą prośbę. Nagrodźmy pana premiera oklaskami. Jesteście.
Dziękuję i
Proszę Państwa, będziemy kończyć. Dziękuję uprzejmie za uwagę. Przepraszam za zmianę kamery w trakcie końcowej części spotkania. Do miłego zobaczenia.